Cały czas kobiety na coś muszą narzekać. Nie ma chleba. No nie ma chleba, bo jest dużo kiełbasy i chleb jest niepotrzebny. Nie samym chlebem człowiek żyje. Niesamowite szczęście mieliśmy na szlaku, spotkaliśmy żubra. Niska pani, która miała ksywkę ciotka. Ciotka miała duże cycki.
La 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 la. Tonight I'm gonna feel alive, and no one won't be acting nice. So baby, go and start a fight. I'm in love with the city lights.
Cześć, z tej strony Paweł.
I Galina.
Mamy dzisiaj dla Was kolejny świetny pomysł na jednodniową górską wędrówkę. Zdobędziemy Śnieżnicę. Ma być łatwo, wygodnie i przyjemnie, a jak będzie, zaraz się przekonamy.
Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.
Naszą wędrówkę rozpoczęliśmy na przełęczy Gruszowiec, na parkingu pod słynnym barem pod Cyckiem, gdzie nie dało rady inaczej, zjedliśmy coś szybkiego, żurek i wątróbkę Galina. No i wypiliśmy po kawie. Smaczna kawa pod Cyckiem była?
Nie, nie za bardzo.
No Galinie nie za bardzo, bo Galina pije kawę z małą ilością wody, a to był cały kubek. Ale mi tam smakowała, nie jest źle. I dowiedzieliśmy się, skąd ta nazwa pod Cyckiem, bo w internecie krąży wiele teorii, jak się okazało błędnych. Pani, która tam pracuje, powiedziała nam, że za komuny pracowała tu jakaś niska pani, która miała ksywkę ciotka. Ciotka miała duże cycki. I jak nie można było sprzedawać w barze piwa, ciotka nalewała piwo pod cyckiem z ukrycia. I stąd się to wzięło właśnie. Lada była niewysoka, opierała biust na ladzie, a pod biustem lała browar. Można, można. Stąd właśnie nazwa pod cyckiem. Teraz już wszyscy to wiecie.
I hope to make you my own before the train ride home.
Na przełęczy Gruszowiec, z której wystartowaliśmy, znajduje się znana turystyczna wioska Kasina Wielka. Jeśli nie znaliście, to teraz już znacie. To jest miejsce wypadowe na szlaki w różnych kierunkach. Jest tutaj też cmentarz z czasów pierwszej wojny światowej. Jest stacja kolejowa zabytkowa, budynek z tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. Jest to jedna z najwyżej położonych stacji kolejowych w Polsce. Jak również w Kasinie Wielkiej mamy stok narciarski Kasina Ski.
Na cmentarzu wojennym numer trzysta sześćdziesiąt cztery pochowano dwudziestu żołnierzy austro-węgierskich oraz jednego żołnierza niemieckiego. Projektantem cmentarza był niemiecki architekt Gustav Ludwig.
Take a train ride just to see you.
Co do zabytkowej stacji, to jest ona dziś tylko przystankiem, a w budynku mieszczą się apartamenty.
Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from.
Po krótkiej chwili marszu w obrębie dwóch szlaków, zielonego i niebieskiego, następuje rozejście szlaków. My obieramy szlak niebieski, którym skierujemy się na szczyt Śnieżnicy i potem stamtąd do rezerwatu Śnieżnica na chwilę, a zejdziemy tędy, czyli szlakiem zielonym. Dzięki temu zrobimy taką fajną pętelkę i unikniemy wracania tą samą drogą, którą wchodziliśmy na górę. Niesamowite szczęście mieliśmy na szlaku, spotkaliśmy żubra.
Więcej podobnych atrakcji na szlaku już nie było. Trasa pięła się monotonnie pod górę, a śnieg był coraz głębszy. Na drzewach wisiały stacje drogi krzyżowej, nie brakowało oznaczeń szlaku, spotkaliśmy nawet kilka osób po drodze.
No niestety widoków tutaj ze zbocza żadnych nie ma. Żaden widok nie chce tu przebić przez te drzewa.
Z nadzieją, że ten stan rzeczy ulegnie zmianie, doszliśmy do powalonego drzewa, za którym, jak się okazało, znajdował się już szczyt Śnieżnicy.
Nie wiem, czy to drzewo to świeża robota wiatru, czy czegoś innego, czy może to tutaj po prostu tak ma być. A w tamtą stronę za mną jest zielony szlak, którym będziemy schodzić.
I don't wanna stay with you just to have to leave.
If it isn't meant to be, you'll still be here eternally.
Jesteśmy już na Śnieżnicy, tysiąc sześć metrów nad poziomem morza. Miejscowi nazywają tą górę Widłakiem. To dlatego, że posiada trzy praktycznie tej samej wielkości wierzchołki.
Na Budaszowie, Wierchy, nad Steinbruckiem. Nazwa góry wzięła się od najdłużej zalegającego tu śniegu spośród szczytów podobnej wysokości.
Szczyt Śnieżnicy mamy już za sobą. Teraz schodzimy troszkę niżej na polanę widokową, która dosłownie od szczytu jest trzy minuty drogi. A potem będziemy się kierować do rezerwatu Śnieżnica. No i tam coś zjemy. Żeby dojść do rezerwatu przyrody, który się znajduje na Śnieżnicy, musicie z wierzchołka obrać zielony szlak, ale nie w stronę stacji narciarskiej, a w przeciwnym kierunku. Po kilku minutach będziecie w rezerwacie.
Rezerwat przyrody Śnieżnica został utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku dla ochrony buczyny karpackiej. Ma blisko dwadzieścia pięć hektarów wielkości i znajduje się na wierzchołku o nazwie Wierch.
Take a train ride just to see you.
Najstarsze buki w rezerwacie mają około stu pięćdziesięciu lat.
Ride for hours just to please you.
Na terenie rezerwatu Śnieżnica znajduje się wychodnia skalna, a pod nią jaskinia, zwana piwnicą, do której wejście chyba znają tylko najstarsi okoliczni mieszkańcy. Mnie nie udało się go zlokalizować. Mało tego, nie udało mi się zlokalizować wychodni skalnej, chociaż może jest jeszcze tam gdzieś dalej, a już tam nie idziemy.
La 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 la.
Feel alive. And no, I won't be acting nice. So baby, go and start a fight. I'm in love with the city lights.
Kiełbasy mało.
Dobrze jest.
No Galinka, jak te gary?
No, dobre są gary, szybko się nagrzewa, nie przypalę się. Super.
To dopiero, dopiero teraz czujesz się jak w domu.
Tak.
<laughs>
Look, I'm enough of a big star. I got my girls and I got my cars. Come here, baby, be a buzz. Do whatever you want.
Pojedliśmy, stanowisko nasze biwakowe ogarnęliśmy, śmieci bierzemy ze sobą. Idziemy poszukać kosza, gdzie będzie można je wywalić. W drodze na górę nie widziałem żadnego. Był jakiś kosz? Widziałeś coś?
Nie.
Nie było widać żadnego kosza, ale myślę, że przy stacji narciarskiej, na którą się teraz kierujemy, jakieś kosze będą na pewno, tam wyrzucimy.
You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you?
Doszliśmy wreszcie do stacji narciarskiej Kasina Ski. Droga tutaj była dosyć nudna, ale teraz została zrekompensowana przez ten piękny widok, który tutaj się rozciąga. Zaraz wam go pokażę.
Away from home, away from home, away from being alone. I don't wanna stay with you, just to have to leave. If it isn't meant to be, you'll still be here eternally. I don't wanna say goodbye, I just arrived.
Jakby kto pytał, to to jest najlepsza stacja narciarska tutaj w regionie. Dla mnie to mało istotne, bo narty mnie, że tak powiem, mało pasjonują, ale dla wszystkich zwolenników na pewno miejsce obowiązkowe, jeśli tu gdzieś się zatrzymacie w pobliżu. Łączna długość tras tutaj to dwa tysiące osiemset dwadzieścia metrów.
I hope to make you my own.
Jedyny kosz na śmieci, który spotkaliśmy, to właśnie tutaj na stacji narciarskiej. Dobre cokolwiek, dobrze, że chociaż jest jeden, ale przydałby się jeszcze jakiś może koło szczytu Śnieżnicy na przykład. A co mi się przypomniało w związku z tymi nartami, to tutaj w miejscowości Kasina Wielka, o której mówiłem wcześniej, mieszka pani Justyna Kowalczyk. Mieszka i stąd pochodzi. Także to też warto wiedzieć.
Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. I don't wanna stay with you just to have to leave. If it isn't meant to be.
Przechodzimy już obok ostatniego punktu na mapie naszej dzisiejszej wędrówki. Młodzieżowy ośrodek rekolekcyjny. Sześć budynków, z tego co wiem to cztery hotelowe, sto dwadzieścia miejsc łącznie. Nie wiem, czy przyjmują turystów indywidualnych, czy tylko zorganizowane grupy młodzieży, ale wydaje mi się, że chyba indywidualnych też. Zlokalizowane to jest w bardzo fajnym, malowniczym miejscu, a wybudowany został ten ośrodek w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku.
For the train ride home, I hope to make you my own. For the train ride home, I hope to make you my own.
Dobra, moi drodzy, nasza pętla się domyka, dochodzimy już do rozejścia szlaków, na którym wybraliśmy szlak niebieski pod górę, także teraz już będziemy znowu maszerować tym samym szlakiem. Przewyższenia trzysta pięćdziesiąt metrów, siedem kilometrów za nami, kilka ciekawych punktów, trochę widoków. Jak się podobało?
Fajnie.
No fajnie, poszłabyś drugi raz z powrotem?
Nie. <laughs> Nie.
<laughs> Ale nie dzisiaj, a następnym razem?
Nie.
Nie. No, taka trasa dla, że tak powiem, rozgrzewki przed sezonem górskim, ale warto tu przyjść, warto zobaczyć, warto śnieżnicę zdobyć. Do następnego odcinka.
Cześć.
Cześć.